Ludzie są, powiedzmy, w taki sposób mniej więcej, nie wiem, jak to ci nazwać. Masz z góry narzucony kierunek, w którym masz iść, program, którego masz się uczyć, rzeczy, które są w tym programie i w ogóle wszystkie inne rzeczy. Jesteś od małego ukierunkowywany. Ty zobacz tych wynalazców wszystkich. Wygoogluj se ich, poczytaj, popatrz, co oni robili. Jak, jak wynaleźli te rzeczy? W jaki sposób? Bo większość tego wszystkiego przeczy większości znanych praw fizyki, chemii, matematyki czy czegokolwiek, które było na dane czasy. Rozumiesz, o co mi chodzi? Nie myśleli szablonowo. Bo człowiek, który nie będzie próbował, to czegoś nie zrobi. No bo nie będziesz próbował, to tego ty nie zrobisz, tak? Jeżeli powiesz jakiemuś fachowcowi, uczonemu, że chciałbyś zrobić coś i powiesz mu, że chciałbyś zrobić to, a to będzie poza w ogóle ogólnie przyjętymi normami, pojęciami jakimiś fizyki, chemii czy czegokolwiek, to spojrzy na ciebie, ty spierdolnięty, takie coś nie może istnieć. Wytłumaczy ci, zargumentuje, na swoim przykładzie swoich teorii, nawet prawdziwych, ci pokaże to i ty faktycznie stwierdzisz, no ty, no faktycznie mogłoby tego nie być. Tylko że te same rzeczy, które masz wynalezione teraz, one też były fikcją i absurdem kiedyś. Jak gość podszedł do gościa i powiedział, ty, będę latał, to gość powiedział, chyba jak się w ptaka zamienisz. Po czym gość skonstruował samolot i poleciał. Rozumiesz, o co mi chodzi? Bo mordeczko, idąc ślepo w rzędzie w danym kierunku, tak? Na przykład nie skręcisz w bok i na przykład nie znajdziesz walizki z milionem dolarów, która może być po, za zakrętem po lewej stronie, po prawej stronie za następnym zakrętem może stać, nie wiem, bryła złota, ale ty nie pójdziesz, tego nie znajdziesz, nie odkryjesz, nie sprawdzisz, bo idziesz ślepo za tłumem, powiedzmy. Jeżeli, jeżeli uczysz się ciągle tych samych rzeczy, tego samego, to nie wymyślisz nic kurwa nowego, bo nawet nie spróbujesz tego zrobić, bo obecne ograniczenia poj- pojmowania, powiedzmy, naszej rzeczywistości, czy fizyki, czy chemii, czy matematyki, czy tego, czy tamtego, po prostu są ograniczone jakimiś tam, wiesz, yy, rzeczami, że to jest możliwe, a to nie jest możliwe na przykład, no nie? I samo to już definiuje, czy ty spróbujesz to zrobić, czy nie.
Bo na przykładzie gościa, który rzuca butelką, wiecie o co chodzi, że ona po czterech powiedzmy obrotach musi stanąć na korku. Rzucisz raz, nie uda się. Sto razy nie uda się. Możesz tysiąc razy rzucać, się nie uda. Ale za tysiąc pierwszym, za dwutysięcznym nagle się uda. I goście, którzy ci mówili, że to jest niemożliwe, niewykonalne, nagle siedzą i on tego dokonał. To jednak jest możliwe. Otworzyłeś im mózg. I dzięki temu oni spróbują tego. A w momencie, gdy mówisz komuś, że czegoś nie można, nie wolno, nie da się, on nawet nie znajdzie w sobie chęci, by spróbować.